Oj, jestem, jestem. Oj, ciężko, z czasem ciężko. Dzisiaj wolne i oczywiście wszystkie plany runęły, bo trzeba było trochę pozmieniać. Ale było się u znajomej na ogródku, więc jest wyżera dla kur, więc zapraszam. Czego nie było dzisiaj w planach? Oj, było dużo. Jedna rzecz tylko zrealizowana, ale zaraz do tego przejdziemy. Jak widzicie, dostały wszystko co dyniowate, dynie ozdobne, bardzo moje kurki to uwielbiają. No i korzystam z okazji, że po prostu jest to za darmo. Prawda? Eee... Dlaczego w całości? Z prostej zasady. A niech się dziewczyny wytrudzą, nie ma tak łatwo. Eee, a tu dokładnie naprawdę chodzi o to, żeby trochę pomyśliły, pokombinowały i one spokojnie sobie do tego dojdą. Ta dynia jeszcze jest tak fajna, że ona jest bardzo miękka i no po prostu z czasem jest tak, że i znika skorupka, jakby to powiedzieć. Więc zajęcie mają nie lada. Eee, jeszcze dzisiaj dostały wątru, wątróbeczki, e, żołądeczki, czyli dostawa białka B też była, więc się naprawdę trochę dzisiaj ponajadały. Kamil, ta perliczka jest niemiła, nie chcę jej. Gania mi kury, nie wiem o co jej kaman, e, zrobiła się naprawdę dziwna. Więc e, tak to się dzieje. Nie ma w ekipie nudy. E, wcinają, wcinają, od razu mówię, ja dopiero dzisiaj albo jutro przesiądę do tego, żeby napisać maila do hodowlany kropka p l, bo niestety pracowałem i to nie mało. E, a łącząc pasję, czyli kury i ten, no czas się liczy i no niestety są rzeczy ważne i ważniejsze, ale spokojnie w tym tygodniu to będzie załatwione. E, <laughs> indyczka wczoraj miała wyprawę na, y, do sąsiada, musiałem jej szukać wieczorem, małpa jedna. E, dała mi trochę sportu, ale są też i dobre, moi drodzy, nowiny, dobre i niedobre. W sumie tak to można nazwać. E, ale to zaraz wam powiem. E, one niech sobie tu wcinają. Z jednej rzeczy, której dzisiaj jednak wykonałem, to było zabicie foliami, e, plandeką, folią nasze papuszki, ponieważ już trochę zimno się zrobiło. Dzisiaj miało być też w planach posprzątanie u nich. Oj! I się ostrość zgubiła.
O, posprzątania u nich. E, ale to zrobię jutro. E, ona jest jasna, więc tu fajnie słońce i tak czy siak dochodzi. E, tu zostanie wentylacja normalnie, no bo z kolei rzeczy tak wyszło, że tu będą zimować. Chyba że będzie naprawdę strasznie, to je przeniosę. Ale też nie ma co panikować, są to ptaki, które pochodzą z takich zewnętrznych wolier, gdzie miały do dyspozycji tylko budki, więc spokojnie sobie dadzą radę. Wiadomo, jak przyjdzie y, diametralna y, prognoza pogody, że spadnie temperatura poniżej dziesięciu stopni, to będzie szybka akcja, o to się drodzy nie martwcie, nie, spokojnie nie dam im zmarznąć. E, są w dobrej i tak kondycji, więc nie ma co tu narzekać. E, więc nie jest źle. Niestety, moi drodzy, samicka zeberka odeszła. Nie mogę jej nigdzie znaleźć. Raczej nie uciekła, podejrzewam, że przepiórki czy jeszcze kochiny się nią zajęły. E, no i nie mamy, więc na wiosnę będzie trzeba szukać żeberek, bo na pewno nie pozwolę, żeby samczyk był sam, a tu niestety samice też ciężko samotne zdobyć, więc to może być problem, ale zobaczymy. O, znowu mi uciekła. Jak to się mówi? Ostrość? Uhu. No właśnie. E, jutro tutaj będzie trzeba pograbić, trochę przeburtować ziemię, ale to zobaczycie, bo myślę, że mi się uda odcinek nagrać. No i co? Trzeba zimować. Tu jeszcze, e, że tak powiem, to nie jest zakryte, ale to ze względu na to po prostu, żeby nie diametralnie zmieniać ewentualnie temperatury. Więc to wszystko na spokojnie. E, kwiatki tutaj rosną. E, indyki, ależ czerwony jesteś. Już się chyba przyzwyczaiły panowie i panie, czyli Ferdek i Halinka. I ogólnie w ogóle są bardzo fajne, bo jedzą z ręki, bardzo chętnie zjedzą, jedzą z ręki, więc naprawdę super. Moje kurki, moi drodzy, chyba zakończyły proces pierzenia, kończą go przynajmniej. Chciałem wam dynię pomóc tu poskubać, ale wy mi tu nie dajecie. A, nie da się. Dobra, spokojnie sobie do tego dojdą. E, kończą moje kurki chyba okres pierzenia, ponieważ od czterech dni ilość jajek jest zawrotna. Jest około dwudziestu do dwudziestu pięciu jajek przy około trzydziestu dwóch kurach, e, więc nie ma co narzekać. E, zaraz sobie zresztą zbierzemy, ja tu muszę światło pozapalać. Ach, muszę iść po wiaderko, e, żeby zabrać jajeczka. W ogóle jestem trochę zszokowany tą ilością, która się pojawiła. I będzie trzeba... Och, co jest telefon?
Segregować. Nie dosyć, że niosą dużo, to fajne. Jedyne co, że skubane cały czas mi tutaj słomę wyciągają i och, po prostu robią rozróbę. Mamy już cztery, bo tu jedno już byłem, żeby nie było. Siedem. Zakończyły już. Widzę, że nic nie ma w gniazdach. Nie siedzi. Siedem. Dziesięć. Trzynaście, czternaście. Tak jak wiecie, u mnie kury to nie fabryka. szesnaście mają mieć prawo do swojej przerwy. Ja jestem jak najbardziej tego zwolennikiem. I tak jestem ogólnie zadowolony, bo głównymi wnioskami w tej chwili... Ile ja mówiłem jest? dwadzieścia jeden. Głównymi wnioskami są, moi drodzy, te kury, które zostały wzięte, te sukseksy. Bardzo fajnie mi się niosą. E, Lala, nie ma. Nie ma już. dwadzieścia jeden. dwadzieścia cztery. Możecie się domyślić, o co jej koman. Co ona tu robi? Domyślmy się. dwadzieścia pięć jajeczek. Tu się możecie domyśleć, o co kaman. Oczywiście. Czas najwyższy zostać mamą, co nie? Ileż można. dwadzieścia sześć jajeczek ładnych i już widzę właśnie jajka kolorowe, czyli to jest znak, że moje nioski wracają do normy, czyli okres pierzenia się kończy. E, więc dla mnie rewelacja. Bardzo mnie ten fakt cieszy. Tu możemy zaraz zgubić ostrość, bo ja przymykam drzwi. Koniec już wietrzenia kurnika. Trzeba zamknąć drzwi, bo trzeba dbać o to, żeby było ciepło. I ogólnie jest, jeżeli chodzi o ten kurnik, to jestem o niego mega, z niego mega zadowolony, bo on trzyma ciepło bardzo dobrze. W szczególności, że tu też kury robią swoje swoją ilością. Tu możecie zobaczyć, że brahmy się jeszcze pierze. No i tu już jest głęboka ściółka, znaczy nie jest aż taka głęboka jeszcze, ale słoma, więc tu też to wygląda całkiem inaczej. Jest o wiele cieplej. Tak, już widzicie, niektóre panny to zdecydowanie już wolą kurnik. O, patrzcie na Quasimodo. Quasimodo się jeszcze pierze, żeby nie było. Kamil, ta kura to jest w ogóle wycieczkownica. Ona to wycieczki, lubi wycieczki, oczywiście spędza czas u sąsiada, ale wraca. Więc jej nie łapie nawet. Ale tak.
Z dobrych nowin jest ich więcej, ale to na pewno teraz się nie dowiecie o wszystkie. Ogólnie zapraszam Was na Kwiecista Ekipa, to jest strona poświęcona typowo kwiatom szwedzkim. Ale czym by było zakończenie sezonu bez kury, która ten sezon zaczęła? Czyli oto ta kochana Silka. Jak dobrze wiecie, ona też y, niedawno miała maluchy jeszcze pod swoją opieką. Po tych śladach możecie się domyśleć, co się stało. Zaraz postaram się Wam pokazać, jak jeżeli jej się to spodoba, bo to należy akurat, ta kwoka należy do bardzo humorzastych kwok. Niekoniecznie będzie chciała cokolwiek pokazać, ale zobaczymy. To ale tak jak mówiłem, wypadałoby zakończyć sezon, no to za zakończyć tym, czym się zaczęło, czyli pani Silunia została po raz kolejny mamusią. Mamy swoją, szczerze mówiąc, przyznam szczerze, nie chcę niepokoić. Oj, zadusiłam jednego. Czekajcie, bo tu zaraz muszę zrobić porządek, to wezmę rękę, więc widzimy się za chwilę. No dobra, to nie było zaduszenie, to była selekcja naturalna. Niestety ta kwoka też należy do kwok, które yy, jakby to powiedzieć, um, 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 ma twardą selekcję. Bardzo szybko odrzuca młode, które no nie mają szans na przeżycie. No tym razem no ten czarny puszuś tutaj, przykro, bo przykro. Wiadomo, ale takie rzeczy się zdarzają, to nie ma co y, mówić y, trudno. Znaczy nie ma co mówić o jej biedny. No niestety, to jest selekcja naturalna. U kwok jest ona dosyć mocna i bezlitosna. Yy, nie wiem, czy mogliście ten zauważyć. Kwoka ma to do siebie, że pozostawi młode, które nie ma szans na przeżycie. Ona jest tego doskonałym yy, przykładem. Naprawdę olewa takie maluchy i robi to dosyć perfidnie. No ale cóż, no niestety jednego maluszka straciliśmy. Ja tam powiem tak, yy, spokojnie niech one się wyklują. Ona tutaj se też da radę. Ja jej dzisiaj już wodę dostarczę wszystko. Ech, dla mnie ona może mieć dwa. Wiem, że wychowuje fajne młode, zdrowe młode, więc niech sobie siedzi. Każdego kurczaka jest szkoda, ale no cóż, nic z tym, moi drodzy, nie zrobimy. Ale nie był przyduszony nic, po prostu, no mówię, patrz, to był akurat typowy przykład padnięcia. Opowiem wam, o, wracamy. Nie wracamy tak szybko. E, coś tu mi nie chce ten. E, no niestety tu się dzieje też w ekipie, też jest taka informacja, którą wam kiedyś powiem. Ha, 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 ha. E, I wtedy też będziecie, oj, Ale to przyjdzie na to czas. Nie można wszystkiego naraz wiedzieć. Czekajcie, ja wyjdę, bo to naprawdę nie ma sensu, bo mi coś tu łapie ostrość słabo. E, że ono nie stała, to się tak zdarza. No ale cóż, dla mnie cud, że ona wysiedziała. Znaczy cud nie, że wysiedziała, bo to u niej normalne, ale była z silkami, ale koguty zbytnio się interesowały, dlatego też została przeniesiona. No tu mi też jedna kurka trochę zostaje po życiu. Słabsza jest, ale cóż, no niestety zima w tym roku nie oszczędzi, znaczy jakby rok nie oszczędził. Tak jak wiemy, wiem, że już nie, nie tylko u mnie ospa się pojawiła, była. Na szczęście już się uspokoiła. Damy tu Tosi jeść. No ale cóż, no nic nie zrobimy, nie wszystko da się ułożyć, żeby było idealnie. Czekajcie, o. Tu Tosia, a tu niedługo w tym tygodniu może będzie szansa, że zobaczymy maluchy cappuccino. Tutaj muszę Tosia odwiązać, bo Tośka jak zwykle lubi wycieczki. Bardzo lubi wycieczki. Siema. Siema. Teraz czas na paszę. Bo rano dostaję taką inną paszę dla królików miniaturowych, trochę ze słodkościami. A że już maluszki jedzą, bąbelki małe, no to miseczka już nie wystarcza Tosi, bo już bąbelki Toś chcą jeść. Zobaczcie, jakie słodkości. Słodkie, tak mama. Więc yy, nie ma już tak dobrze. Yy, cała siódemka. Siódemka jest tam. Cała siódemka ma się dobrze i moi drodzy rośnie jak na drożdżach. Ja widzę strasznie efekty, wy też możecie zobaczyć ich, o, porostu. <laughs> Rosną maluszki, kluszki, okluszki już uszują fajnie z mamusią. Więc naprawdę rewelacja. Nie ma co się cieszyć. Co tam, znaczy jest z czego się cieszyć. I powiedzcie mi, co tam u was, jak tam u was w hodowlach, jak przygotowania do zimy. Wiem, że u niektórych też już mróz się pojawił. Pierwsze poranne przymrozki. Więc dawajcie znać, jak to jest u was z tymi niestety przymrozkami. No niestety zima coraz bliżej. Tylko że jeszcze ta jasność by mogła się przedłużyć, a nie tak, że już praktycznie u mnie o dziewiętnastej jest ciemno. Kurki już siedzą. No i w sumie do dwudziestej mają światło i poświetla. Tu jeszcze kurczaki dojadają. E, jakby to powiedzieć, miąsko. O, widzicie? Jak chcą, to się dostaną. Wiedziałem, że to będą pierwsze kaczki. Idę z pojemnikiem. Ja to jestem zdolny. Odejdź, Brahim. O!
Prachuś. Wszystko stworzenie rośnie. Niech se rośnie. Tak widzicie, niestety dobra i nowina, bo się urodziły kurczaczki, zła. To niestety jeden w selekcji naturalnej przepadł. Ale na to, moi drodzy, już się uodporniłem. Jak myślę, jakie jest wasze zdanie, czy idzie się na to odpornić? Wiadomo, każdego zwierzęcia szkoda, ale no cóż, nie ze wszystkimi tak bywa. No to jest selekcja. Natura. Ona wie co najlepiej. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.